Cześć, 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 siemano, komórkowe świry, to Muszka w Austrii. Mamy pierwszy poniedziałkowy film, tak jak obiecałem, na naszym wspólnym projekcie, na grupie facebookowej, która się nazywa Tawerna EP. Jeśli nie wiecie, co to za grupa, jeśli nie macie adresu, nie potraficie jej znaleźć, tutaj na dole w opisie filmu macie link do tej grupy. Prężnie się rozwijamy, jest to super projekt, mamy potężne wsparcie, jest nas kilku, kilku twórców, beta testerzy, twórca piątej fali, twórczyni piątej fali, również fachowcy, świrusy komórkowe. Po prostu jest nas wielu, tworzymy super grupę, merytorycznie pełną, bez żadnych nienawiści, bez żadnych kółek różańcowych i kółek wzajemnego uwielbienia. Dlatego uważam, że to jest miejsce dla Ciebie i powinieneś odwiedzić nas na Facebooku. Tutaj na dole jest ten link, tak jak już mówiłem. I tam jestem umówiony z Wami, z członkami tej grupy, że co poniedziałek będę odpowiadał na chwilę obecną na 3 pytania jakieś skomplikowane, które zostają zadane na tej grupie. Dzisiaj skupimy się na 3 pytaniach. Pierwsze zadała Karolina K. Śnieżka kontra Rafael. Za chwileczkę spróbuję wytłumaczyć coś o tych postaciach. Następne pytanie jest zadane przez Sławka Sławińskiego. Kogo ma wybrać? Rafaela, Alicję, Mistrza czy Richarda? Też za chwileczkę będę odpowiadał. I ostatnie pytanie zadane przez Kamila Pietrzyka. Glenda, tank czy flanka? To myślę, że zaczniemy właśnie od końca, od Glendy. I przy okazji, jak jesteśmy przy niej, trafiła mi się ostatnio ona, więc zapraszam do następnego filmu. Link pojawia Wam się u góry. Opis bohatera miesiąca. Pierwszy link to jest mój link, teraz właśnie się pokazuje. Drugi link jest do Breny, do właścicielki właśnie piątej fali, do twórczyni piątej fali. Ona również nagrywa o niej film, więc możecie sobie porównać, zobaczyć, kto jak myśli. A teraz bierzmy się do roboty.
Pierwsze, co bym chciał jeszcze Wam powiedzieć podczas nagrywania tego odcinka, że nie mam tych wszystkich postaci, o których tutaj będzie mowa, dlatego będę po prostu podczas filmu nie będzie nagrywania bezpośrednio z gry, tylko będziemy bazować na fotografiach, screenach tych postaci z różnych źródeł, ponieważ nie potrafię jeszcze, znaczy nie potrafię jeszcze, no mam problemy po prostu z postprodukcją i na przykład nie potrafię połączyć dobrze fotografii jakiejś, JPEGa z filmem na przykład w innej jakości, Full HD i tak dalej, i to troszeczkę później wychodzą zniekształcenia obrazu i chciałbym tego uniknąć, dlatego będziemy pracować na samych fotografiach. Mam nadzieję, że Wam to nie będzie przeszkadzać. No i oprócz tego, jeśli dotrzymaliście do tego momentu filmu, więc dobra, Kamilu, słuchaj, Glenda postać, jak sam widzisz już po statystykach, nie ma ona zbyt wielkich statystyk obronnych oraz życia. No jest to czarnoksiężnik, więc czarnoksiężnik, można powiedzieć, jest takim swoistym glass canonem, czyli postacią, która ma zadawać obrażenia, a nie je przyjmować. To nie jest żaden tank, to nie jest żadna postać, która przeżyje tobie podczas rozgrywki dłuższy czas. Prosto mówiąc, jest to postać, która powinna stać na flance. Ze względu na jej umiejętność specjalną nie warto jej stawiać całkowicie na boku, ponieważ będzie marnowana ona. Dlatego powinien się ustawić między, znaczy tuż obok postaci tankującej, czyli jak najbliżej centrum, ale nie w centrum, czyli nie tanka. Jeśli chciałbyś usłyszeć więcej informacji na temat tej postaci, co z nią robić i tak dalej, co ja o niej myślę, bo tu staram się odpowiadać tylko na zadane pytania, ponieważ wtedy film by trwał 40 minut, jak się zacznę rozpowiadać, to zapraszam do filmu, który właśnie u góry Ci się pojawia. Opis bohatera Hotma. Tak będzie najłatwiej. Cześć Sławku. Teraz przyszła kolej na Twoje pytanie. Kogo wybrać w następnej kolejności? Rafaela, Alicję, Mistrza Lepusa czy Richarda? Oprócz tego widzę, że masz naprawdę bogatą kolekcję postaci, takich jak Finleya, Vele i Sarnie i Miki, więc naprawdę trudno mi doradzić, kogo powinieneś wybrać. Mogę tobie prosto powiedzieć, no najłatwiej będzie mi w tym momencie powiedzieć w ten sposób. Spójrz, Rafael jest lekarzem, doktor z niego.
Alicja jest naprawdę fajnym ofensorem, który przyda się Tobie podczas ataku na Tytana, ze względu na to, że ze względu na tą jej drugą część umiejętności, czyli cel otrzymuje minus 44% do ataku przez 3 tury. Cóż to znaczy? To znaczy to, że Tytan po prostu będzie Ciebie słabiej bił i dzięki temu będziesz dłużej żył. Cóż, spójrzmy dalej na mistrza Lepusa. Master Lepus zadaje 410 obrażeń celowi i niewielkie obrażenia pobliskim wrogom. Bohater otrzymuje minus 20% do obrony przez 3 tury. Również świetna postać na Tytana. Kolejny ofensor do drużyny atakującej na najazdy bądź turnieje. Mana ładuje się szybko, więc jest naprawdę, tak samo jak Alicja, jest naprawdę fajnym ofensorem. Już masz, widzisz, pytanie, czy potrzebujesz kogoś do ataku, czy kogoś do obrony, do drużyny obronnej, czy do najazdów, czy do turniej, czy na Tytana. Rafael, no to tak jak na samym początku powiedziałem, to jest doktor i musisz sam wiedzieć, jakie inne postacie masz leczące. A przechodząc teraz tutaj do Richarda, pytanie, czy masz kostium, bo jeśli masz kostium, to Richard w kostiumie będzie moim zdaniem dużo, dużo lepszy niż Richard bez kostiumu. To raz. Dwa, będziesz miał bonusy. On będzie troszeczkę mocniejszy w statystykach niż normalnie. No i pytanie. Kiedy dostałeś Richarda? Czy Richard tobie wpadł na samym początku gry z obozów i dlatego go jeszcze nie masz wymaksowanego? Sam już wiesz dlaczego, bo inne postacie są dużo lepsze. Masz dużo lepsze postacie, którym warto dać te teleskopy. Mam nadzieję, że troszeczkę pomogłem Tobie, co z tym można zrobić. Ja osobiście, nie znając Twoich innych kart, wybrałbym Alicję. Ale to jest tylko moje zdanie. Może dlatego, że mi się podoba jej grafika. No, ja jestem za Alicją, a Ty zrób jak uważasz. Fajnie by było, jakbyś napisał w komentarzu tutaj na YouTube pod filmem, jak zadecydowałeś. Dobra, przejdźmy teraz do ostatniego pytania.
Cześć Karolinko K. Ciebie zostawiłem na sam koniec, pomimo iż wyczytałem Twoje pytanie jako pierwsze. Tak wyszło. Słuchaj, poniekąd już na Twoje pytanie troszeczkę odpowiedziałem przy Sławku, czyli Rafael. Co to takiego Rafael? Rafael to jest lekarz, a Śnieżka to jest bardzo, bardzo interesująca postać, która może Tobie równie dobrze zaszkodzić, jak i pomóc, ponieważ tak jak czytamy na samym początku tej umiejętności, zdejmuje wszystkie efekty i dolegliwości ze statusu sojusznikom i wrogom. To znaczy, że działa ona m.in. jak Sonia, czyli zdejmuje przeciwnikom wszelkiego rodzaju buffy i debuffy, które mają założone, czy truciznę, czy podpalenie, czy kontratak, czy wzmocnienie obrony, wzmocnienie ataku. I tak samo to działa na Twoich graczy, na Twoje postacie, czyli jeśli masz podpalenie i tak dalej, to może Tobie pomóc. Możesz dzięki temu wyjść cało z sytuacji, ale również zdejmuje Tobie wszelkiego rodzaju buffy, czyli czasowe leczenia, nazwijmy to regenerację, jakąś obronę, jakiś kontratak, ale w zamian co Śnieżka daje? Oprócz tego za każdy efekt ściąga 15%, dodaje 15% do ataku, czyli jak ściągniesz bardzo dużą ilość tych efektów, to możesz do 420% obrażeń sobie zwiększyć, czyli to znaczy, że naprawdę przy 756 punktach ataku plus oddziały naprawdę możesz zdrowo przypierniczyć, ale musisz dokładnie sprawdzać, kiedy to rzucasz. Musisz mieć swoje postacie pod kontrolą, twoje poczynania, czyli na przykład chcesz zaatakować, ale przyda ci się bardziej kontratak na przykład w następnej turze, bo przeciwnik ma na przykład kolena, który będzie podpalał wszystkich, więc warto na przykład rzucić Śnieżkę, wtedy dopiero kontratak, zadać mniejsze obrażenia, ale być przygotowanym na kontrę w następnej turze, jak na przykład Kolen bądź inna postać będzie w ciebie biła i dzięki temu możesz wygrać na przykład rozgrywkę. Myślę, że starczy na razie tyle opowiadania, ponieważ o Śnieżce chciałbym nagrać również odcinek, bo mam ją i jest naprawdę ekstra. Dobrze zagrana, mądrze zagrana, potrafi naprawdę, tak jak powiedziałem, uratować rozgrywkę. A jak zagrasz ją na pałę, to możesz sobie wręcz przeciwnie zaszkodzić. Myślę, to byłoby to wszystko w pierwszym odcinku odpowiadania na pytania z Tawerny E&P, czyli pierwszy poniedziałek. Następny raz się widzimy może szybciej, a może dopiero w następny poniedziałek, zobaczymy. Tak czy owak, proszę Was, abyście pisali w komentarzach tutaj, jak nazwać te odcinki. Bo nie mam pojęcia, w jaki sposób nazywać te odcinki, czy nazwać to jakąś serią, Czy jak? No nie wiem. Piszcie w komentarzach, ja w tym momencie mam pustą głowę. Wam dziękuję i Was pozdrawiam. I zapraszam do subskrypcji, zostawienia lajka pod filmem i oczywiście komentowania tego. Do zobaczenia, hej!